W piątek na Stadionie Narodowym wielki finał Pucharu Polski. Legia Warszawa zmierzy się z Pogonią Szczecin. Na jaki skład zdecyduje się Goncalo Feio? Zanim przejdziemy do przewidywań, mamy do Ciebie szybką prośbę. Zasubskrybuj nasz kanał, zostaw lajka i, jeśli masz ochotę, napisz komentarz. To naprawdę pomaga nam rozwijać ten projekt. Ostatnie dni przy Łazienkowskiej to prawdziwy powiew optymizmu. 3 zwycięstwa z rzędu. Legia wróciła na właściwe tory, ogrywając Chelsea, Lechię i GKS Katowice. Pierwsze trafienia w Ekstraklasie w barwach Legii zdobyli Ilja Szkurin i Claude Gonçalves. A pod nieobecność Bartosza Kapustki to właśnie Portugalczyk przejął rolę lidera środka pola. To jeszcze nie koniec dobrych wieści. Po kontuzji na boisku pojawił się Marc Gual i od razu trafił do siatki, pieczętując zwycięstwo Legii w Katowicach. Z kolei we wtorek do treningów wrócił Paweł Wszołek. Sztab szkoleniowy zapewnia, że będzie gotowy na piątkowy finał. To wszystko sprawia, że Goncalo Feio czeka teraz twardy orzech do zgryzienia. Kto wybiegnie w podstawowej jedenastce przeciwko Pogoni? Oto nasz przewidywany skład. W bramce stawiamy na bohatera ostatniego finału, czyli Kacpra Tobiasza. Ale przypomnijmy, na Stamford Bridge trener zaskoczył wszystkich. Między słupkami pojawił się Vladan Kovacevic. Czy i tym razem możliwa jest taka niespodzianka? W defensywie raczej bez rewolucji. Na prawej stronie pewniak Paweł Wszołek. Na lewej Ruben Vinagre. W środku Steve Kapuadi, a obok niego do wyboru są Jan Ziółkowski, Radovan Pankow lub niezniszczalny Artur Jędrzejczyk. Ziółek nie był zadowolony ze swojego ostatniego występu, ale wcześniej uratował Legii skórę w starciu z gdańską Lechią. Natomiast Pankow w rundzie wiosennej zwykle wychodził w pierwszym składzie i wpadł z niego dopiero, gdy cierpiał za nadmiar żółtych kartek. Środek pola? Wszystko wskazuje na to, że zobaczymy trójkę, która ostatnio sprawdziła się świetnie. Maxi Oyedele, Claude Gonçalves i Jurgen Elitim. W odwodzie pozostają jeszcze Rafał Augustyniak i Wojciech Urbański. Najwięcej znaków zapytania mamy w ataku. Szkurin łapie formę, Gual wraca do gry, a Tomas Pekhart? W meczu z Chelsea pokazał, że wciąż ma swoje atuty. Goncalo Feio będzie musiał zdecydować się na jednego z nich, chyba że zaskoczy zmianą ustawienia, ale to mało prawdopodobne. Na skrzydłach też ciasno. Luquinhas to wybór numer 1. Ryoya Morishita mimo spadku formy jest ważnym ogniwem w układance Legii, a w rezerwie pozostają Wahan Biczachczjan, Kacper Chodyna i Mateusz Szczepaniak. Pamiętajmy, przez cały mecz finałowy na boisku musi być co najmniej jeden młodzieżowiec. W Legii tę rolę spełniają Oyedele, Urbański, Ziółkowski i Szczepaniak. A ty, jaki skład typujesz na finał? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten film, podziel się nim ze znajomymi.